A więc witajcie z powrotem Farming Simulator dwadzieścia pięć na mapie hutanpantai, moi drodzy. Dzisiaj mamy sporo do zrobienia. Musimy sprzedać nasze wyroby, mąkę. Ale tutaj akurat wyślemy pracownika, a my zajmiemy się koszeniem zboża, bo już mamy zboże do skoszenia. Zobaczymy jeszcze, czy nasze pole ryżowe jest zalane. Jest zalane. Trzeci etap wzrostu, także jeszcze troszeczkę i będziemy mieli żniwa ryżu długoziarnistego. Mamy kimchi na sprzedaż, jaja, mąkę. Załadowane wszystko oczywiście po brzegi, jak widzicie. Nie ładuję już na tą przyczepkę wysoko, bo jak ładuję na tą przyczepkę wysoko, to później są problemy. Już dwa razy leżała, czy trzy nawet na boku, także no nie, nie, nie. Jednak nie tym razem. Wyślemy sobie naszego pracownika, zobaczymy, jak on jeszcze działa, czy yy, idzie dostarczyć to? Jak to teraz, jak to teraz zrobić pracę, żeby on sobie dojechał ładnie i określ miejsce docelowe? Nie. Utwórz pracę. Dojedź do. Dostarcz. Dlaczego nie ma dostarcz? Czy palet nie możemy dostarczać bezpośrednio? No dobra, to chociaż żeby dojechał nam do tej restauracji, a później zrobimy swoje. Tutaj mamy restaurację. Także on sobie tutaj nam dojedzie. Jestem ciekawy, czy on w ogóle zacznie pracę. No jedzie kolega, czy zastanawia się jeszcze? Czy uda mu się w ogóle wyruszyć? Pewnie wbija dopiero w nawigację. Sam nie ma pojęcia, czy pojedzie, czy nie. O, ruszył. Czyli jednak chwilę mu to zajęło, żeby tą y, drogę sobie wyznaczyć. Ciekawe, którędy pojedzie. Pojedzie tutaj w prawo. Możliwe, że pojedzie tutaj do tej drogi, do tej głównej. No zobaczymy. My tymczasem wsiadamy do naszego Masseya, który jak widzicie już ma dwieście dziewięć godzin nalatane, także to jest naprawdę sporo. Teraz słomy akurat nie będziemy potrzebować, bo w ostatnie żniwa troszeczkę balotów nam się zebrało, także teraz sieczkarnia będzie włączona. Jeszcze zobaczmy, jak ją tutaj włączyć. Chyba teraz jest włączona, co? Też tak mi się wydaje. A rozłożymy sobie kombajn.
Wejdziemy sobie w nasze oferty specjalne, bo chciałem zobaczyć, co tutaj jest. Fajna maszyna w sumie do tego. Do sadzenia ziemniaków, ale powiem wam, że ta maszyna to na razie nie. A jakbyśmy teraz zaczęli jeszcze ziemniakami, to już by było dopiero. Byłoby co robić. Ja cały czas myślę nad tym polem, które jest przed nami. A nie, teraz jest jednak wyłączone. Jak jest wsunięte, to jest włączone. Dobra, to teraz mamy ok. Pokosimy sobie to, to pole. I ten jęczmień damy sobie do naszej fabryki, do młyna. Patrzcie, jak tutaj ładnie sąsiadowi chodzi słonecznik. No w sumie to już jest prawie os- ostatni etap wzrostu. Zaraz będzie do zbierania. Może będziemy mieli możliwość zrobienia kontraktu u niego, to też by było fajne. To byśmy sobie ten słonecznik pokosili, zarobili trochę pieniędzy. Kozy się pięknie chowają, chociaż troszeczkę tego mleka. Mleka nie ma za dużo i to mnie też dziwi, bo, bo niby, niby to już kurczę czwarty rok, ten miesiąc przesuwam za miesiącem. Chociaż na serii to tak wolniej to idzie, bo ja to staram się raczej grać realnie bardziej. Przez to nie chcę, żeby, żeby wiecie, to było tak na, na szybko. To te miesiące powoli się to przesuwają faktycznie na, na naszej serii tu na hutanpantai. Za wiele chyba nie będzie tego jęczmienia. W sumie ja naszykowałem przyczepę, jakby Bóg wie ile miało tutaj być zbiorów. A jednak tych zbiorów tyle nie będzie, to może bezpośrednio uda nam się z kombajna wysypać nam to do naszego młyna. Pracownik napotkał przeszkodę, to jest też bardzo ciekawe. Zaraz zobaczymy, co się stało. No to to w sumie już napotkał przeszkodę. Zobaczcie, co tutaj się stało. Eee, daleko nie zajechał, że tak powiem. Ciekawe, czy nas ominie samochód. Więc musimy mu zrobić pracę. Nie ma dostarcz, kurczę, tutaj nie wiem dlaczego. No ale niech jedzie do tej restauracji tutaj.
Nie może dotrzeć do celu. Wiecie co? Ja przerwę tą pracę na razie i dojedziemy sobie do tego, do tej restauracji tutaj i sprzedamy te produkty nasze. O, jednak nas ominął samochód, ale nie jak staliśmy, tylko dopiero jak jechaliśmy. No dobra. Mniejsza o większość. My sobie dojedziemy do tej restauracji i widzimy się w restauracji. Dobra, dojeżdżamy sobie do restauracji i zobaczymy, ile nam się uda zarobić tutaj pieniążków. Zobaczcie, co się dzieje z tą przyczepką, jak trochę szybciej jedziecie. Musicie naprawdę uważać. O, dwadzieścia trzy tysiące. Powiem wam, spora kasa. Teraz może uda nam się w końcu pracownikowi wyznaczyć miejsce. To jest też ważne, żeby go przypilnować, bo nie wiadomo, co się z nim stanie. No dalej, Edek, dajesz. Jedziesz, czy nie jedziesz? Zejdę, bo jak pojedzie jeszcze jakaś osobówka, zatrzyma się, to zaraz w ogóle zgłupieje. Nie, no to jest nieporozumienie. Nie może dotrzeć do celu. No dobra, trudno. My robimy dalej swoją robotę. Przepraszam, ale trochę jestem zachrypnięty dzisiaj. Kurzu mi na, na wchodziło do gardła z tego kombajnu. Ale mijaka zrobiłem. Nie może tak być, robimy mijaki. Wysypiemy ten jęczmień, jeszcze sprawdzimy, ile mamy zboża u kur, tylko że u kur chyba możemy mieć tylko i wyłącznie pszenicę. Chociaż sprawdzimy to, no po to jest ta seria, żeby też wszystko sprawdzać. Nasz poczciwy Massey Ferguson już też by mógł być sprzedany, ale to byśmy musieli poczekać sobie na jakąś fajną okazję, żeby kupić coś z przeceny, bo nie stać nas na nowy kombajn. A mamy też jeszcze wiele do zrobienia, jeśli chodzi o nasze gospodarstwo. Chciałbym je trochę rozbudować, więc na razie musimy inwestować pieniądze w całkiem coś innego. Dużo osób nie ogląda, ale nie subskrybuje kanału, także pamiętajcie, jak oglądacie, to subskrybujcie kanał. Z góry wam bardzo dziękuję i pamiętajcie o łapce w górę. Rzadko o tym wspominam w połowie filmu, ale teraz tak jakoś mi się przypomniało, że faktycznie dużo mnie osób ogląda, które nie subskrybują kanału. Pomóżcie rozwijać ten kanał, na tysiąc subskrypcji zrobimy sobie fajny, fajny konkursik. I będzie mnóstwo konkursów.
Ale to już mówię, zależy od was. Jak dobrze pójdzie nam z rozwijaniem kanału, no to będą konkursy, będziemy się fajnie bawić, będą live'y, będzie fajnie. Myślę, że, że będziecie zadowoleni, będzie pan zadowolony. Że się uda to wziąć na raz. Udało się. tysiąc sto litrów. Tyle nam wyszło. Ciekawostką jest też to, że jak wyłączam kombajn, to nie podnosi się header automatycznie do góry. To jest też taka ciekawostka. Postaram się tam wjechać do tyłu i to wysypać. Nakarmimy przy okazji naszego psa. I zobaczymy. Mamy pszenicę jeszcze trzynaście tysięcy litrów, a tutaj mamy siedem tysięcy litrów, ale tu kombajnem to się nie wcisnę. Chyba że ściągnę header. Spróbuję tutaj wjechać bez headera. Header sobie ściągniemy i spróbujemy wysypać jęczmień do kur. O kurczę, będzie bieda się tam wcisnąć, ale może jednak. Może jednak się uda, chociaż nie, chyba jak... No nie. Chyba będzie słabo. Ja spróbujemy, poczekajcie. Patrzcie, jęczmień też można wsypać do kur. Także poczęstujemy nasze kury jęczmieniem. Bo to chodzi... O widzicie, ja, akurat jest napisane, że to jest pokarm. Czyli generalnie możemy każdą, każdy rodzaj naszych plonów wsypać, czyli albo pszenicę, albo jęczmień, albo owiec. Ja myślałem, że tylko możemy dać pszenicę. No ale dobra, udało się. To by było na tyle, jeśli chodzi na razie o żniwa. Musimy poczekać na kukurydzę. Musimy jeszcze dojechać tym naszym sztejerem, kurczę, no. Na bazę. To zobaczmy, gdzie tu najlepiej jechać, którędy. Musimy się wrócić. Zaraz spróbuję jeszcze raz uruchomić tego pracownika. A, kurczę, jednak trochę zahaczyłem o dyszel. No dlaczego on tutaj nie chce jechać? Próbujemy w ten sposób.
Może teraz mu się uda. Sprawdźmy, jak tam nasze kozy, jak tam nasze plony. Tutaj mamy trzeci stopień wzrostu. A tutaj nie było wałowane. Chociaż z tego, co sobie przypominam, to ja wałowałem to pole. Mamy też troszkę drzewa na sprzedaż. Zobaczymy, jak tam okus. Pokarm jest. Także rozejrzyjmy się teraz za widlakiem. Ale mi to raczej chodzi taka ładowareczka po głowie. Tutaj ostatnio Gianci dodali sobie taką ładowareczkę. Klasa Scorpio. Ona fajnie się prezentuje, bardzo fajnie. Że taka ładowareczka by mnie urządzała jak najbardziej. Ona sto trzydzieści pięć tysięcy kosztuje, czyli powiedzmy dodali modyfikację, która jest o wiele tańsza od innych oryginalnych, które są w grze. Wiadomo, że można ją jeszcze skonfigurować, ale to są, to są, nie są jakieś duże koszty. Najlepiej by było... Są szerokie opony? Nie, aha, to są bardziej takie szosowe. No takich by była najlepsza. Także widzicie, jak, jak to tutaj jest. Tak mi się wydaje, że będzie fajna ta Scorpio, ale musielibyśmy kredytu trochę zaciągnąć chyba i kupić ją. Bo wózek widłowy, no wózek widłowy jest fajną alternatywą, tylko że wózkiem widłowym znowu nie zrobimy za dużo. Nie pojedziemy w pole na przykład. Musimy dojechać tym, tym naszym sztajerem. Ja dojadę tym sztajerkiem naszym i widzimy się na gospodarstwie. No i tak naprawdę plan jest prosty. No musimy kupić tą naszą ładowarkę. Zaraz jeszcze przesuniemy sobie czas, bo w sumie no ten obrządek mamy zrobiony, jak już mówiłem. Tutaj na razie zostawimy sobie sztajerka i przesuniemy sobie czas. Będziemy sobie spać do godziny tam jedenastej. Zawsze jakoś tak śpię do godziny jedenastej.
Koszty utrzymania mamy jakieś i tutaj zobaczmy, co jest w ofercie. Jeszcze to jest mnie zawsze ciekawi. No dużo nasza oferta się niestety nie zmieniła. Doszedł tutaj nam agregat. No szkoda, ja liczyłem na, naprawdę liczyłem na tą ładowareczkę. Zobaczymy. O, kukurydza już jest duża. Kukurydza już duża. Jeszcze kawałeczek i będziemy mieli kukurydzę do zbioru. A tymczasem sprawdzimy szklarnię. Ile z wody? pięć tysięcy sześćset litrów, także spoko. Kimchi nam się produkuje. I uzupełnimy sobie jeszcze wodę do szklarni. I przygotujemy sobie już pole pod zasiew, bo w sumie zaraz zobaczymy, co byśmy mogli jeszcze ewentualnie teraz w lipcu zasiać, chociaż w lipcu to raczej zawsze są żniwa. A napełnimy tą beczkę. Ta szopa to jest ogólnie genialna, nie? Naprawdę jest genialna. W następnym materiale na pewno zrobimy sobie już żniwa kukurydzy. A tu jeszcze przygotujemy pole i zobaczymy w sumie, co my możemy zasiać. Możemy zasiać marchew, no i w sumie rzodkiew oleistą. Rzodkiew oleista to działa na zasadzie nawozu, czyli można sobie taki poplon zasiać i nawieść glebę. Trawę, no trawy na razie nie potrzebujemy, to pola. Ciekawe, ale to do topoli nie mamy żadnego też osprzętu. A jakbyśmy przesunęli na sierpień jeszcze tutaj, to możemy sobie zasiać rzepak. Rzepak byśmy mogli zasiać. I w sumie to tyle, bo nic więcej nie zasiejemy. Ewentualnie jęczmień we wrześniu. Pszenicę we wrześniu możemy zasiać. Rzepak też można później we wrześniu. Także będziemy, jak zasiejemy rzepak we wrześniu, no to będziemy mogli go zbierać w sierpniu za rok. Już mamy dwie palety się koziego mleka pojawiły. Tu uzupełnimy jeszcze resztę, chociaż już chyba nie pójdzie. Nie, bo to już mamy full. Przygotujemy sobie pole pod zasiew.
Zrobiłem mały upgrade naszego siewnika. Możemy teraz siać nawóz nim. Czyli tam pierwszy etap nawozu możemy sobie wysiać. Dobra, jedź sobie pracować. Zastanawialiście się, czy jak przesuwamy czas, czy pracownik będzie pracował, czy nie? To też jest ciekawe, co? Zaraz to sprawdzimy. Psa trzeba nakarmić, jak zwykle. I przesuniemy sobie o w sumie jeszcze jeden miesiąc, bo nie mamy tutaj za bardzo co robić. Jedynie możemy zalać jeszcze wodą nasze pole ryżowe, żebyśmy o nim nie, za, nie zapomnieli. Widzicie? Trzeba na, zalewać pole, żeby nie było szkód. O, to pole to jest naprawdę gigantyczne. Podoba mi się to pole. Tutaj będzie naprawdę grubo, będzie zbiorów dużo. Jeszcze troszeczkę. Leci ten rzepak teraz. Weźmiemy sobie naszego Akko, nasz poczciwy ciągnik, który jest z nami od samego początku. Rzepę sobie na razie zostawimy tutaj. Ja wysiewałem i zawsze jest dużo roboty. Pewnie po zbiorach mamy teraz bez wapna. Wymaga wałowania jeszcze. Aha, wapnowanie jeszcze. Jeszcze by przydało nam się wapnowanie. To zanim zrobimy zasiew, to musimy sobie wypożyczyć wapniarkę. Tylko że generalnie problem jest tego typu. A dlaczego on teraz tu stoi i trąbi? Ja mu tutaj nie przeszkadzam. To cofnę troszkę. Nie, ja mu tutaj nie przeszkadzam. To na pewno tutaj mu pracownik przeszkadza. I zrobił się korek. No super, ogólnie fajnie będą teraz trąbić. Generalnie wygląda sprawa tak.
Tutaj jest owies. W sumie jeden miesiąc i możemy tutaj kosić owies. Ale sprawa wygląda, moi drodzy, tak, że pola są do wapnowania. Ja bym wywapnował wszystkie pola po zbiorach. Czyli byśmy musieli się wstrzymać w sumie tutaj z siewem. Tutaj byśmy musieli się wstrzymać ze siewem na tym polu. I tutaj wapnowanie, na każdym polu wapnowanie, bo chciałbym wapnować wszystkie pola w jednym roku, a nie żeby skakać z pola na pole i zawsze tą wapniarkę wypożyczać, bo na razie nas niestety nie stać. Czyli generalnie tutaj uprawimy sobie to pole, przesuniemy czas na następne żniwa i weźmiemy się za robotę. Żeby już dalej nie przedłużać, w następnym odcinku lecimy z kukurydzą, ale najpierw zanim polecimy z kukurydzą, to polecimy jeszcze ze zbożem. Także pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału. Zapraszam Was na mojego TikToka, oglądajcie shortsy i na TikToku, i na YouTubie. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, hej.